Widzowie, w dzisiejszym odcinku ogólnie musimy zrobić jedną rzecz, pozbyć się tego kurde noża, który w ostatnim odcinku, jak wiecie, sprawił nam trochę problemów. Wiktora wywaliło ogólnie na brzeg oceanu, znaczy morza w sumie, i teraz trzeba go znaleźć. Suska ostatnio go rzucił gdzieś tutaj na ogrodzie, tylko gdzie on może być? Ej, ostatnio zniknął, więc pytanie brzmi, czy teraz też zniknął. Kurczę, no nie ma go nigdzie. O, Wiktor tam jest. Wiktor! Czy ty widziałeś ten nóż?
No stary, ostatnim razem jak go widziałem, no to było wczoraj, jak wyszedłem z tego morza, ale od tego czasu, no nie.
A nie widziałeś go na ogrodzie?
Stary, przecież cała akcja, która się działa, no to była beze mnie.
E, no ale w dzień.
To nie, stary, totalnie nie widziałem nic. A co? Nie ma go?
No właśnie go nie ma. Po raz kolejny się zgubił gdzieś.
No jak się zgubił? To ty go musiałeś zgubić.
Ach, no ja go nie zgubiłem, tam został wywalony i go nikt nie zabierał pewnie.
No, stary, na pewno Paweł.
Dobra, zapytam się chłopaków.
Paweł! O, siedzi.
Dobra, chłopaki, gdzie ostatnio widzieliście nóż?
Ostatnio widziałem go na ogrodzie tam.
Tam, okej.
No to to samo co Ernest mówi, ale na ogrodzie go nie ma, więc albo ty go
Ostatnio.
Ale o której?
zabrałeś.
O której mniej więcej?
O dziesiątej jakoś?
Nie, piętnasta.
Czyli ty też go widziałeś?
O pie...
No tak.
Czyli o piętnastej jeszcze ten nóż tam był, wychodzi na to. Kurde, okej.
No to nie, no to jeszcze jest ten Pipek, Dominika, gdzie się Zipek?
Mm. Dobra, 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 dobra. Ej!
Gołąbeczki!
Pamiętacie nóż wczoraj?
No.
No.
Jasne, że pamiętamy.
To on był tam, nie?
Stary, ciężko.
Aha.
Widzieliście go dzisiaj na ogrodzie?
Nie.
Nie, ja nie widziałem. My dokarmialiśmy koty, stary. Także...
Jesteście jacyś podejrzani.
W ogóle nie widzieliście noża?
Czemu? Czemu podejrzani?
W ogóle?
Doma?
Wczoraj jak tam rzuciliście, że rzuciliście nóż.
Czyli widzieli wczoraj, Suska widział go... Suska, póki co widziałeś nóż jako ostatni o piętnastej.
Chyba dobrze.
No nie wiem, czy to dobrze, Suska, bo ty jako jedyny, kurczę, trochę wczoraj chciałeś ten nóż. Wy to teraz widzieliście, widzowie. To był wycinek z wczorajszego odcinka, jak Suska próbował cały czas zabrać nam nóż. Czy ten nóż go jakoś przyciąga, czy o co chodzi?
No stary, Paweł ostatnio, znaczy ostatnio, wczoraj cały dzień jakby cały czas chciał dotknąć tego nóż, ten nóż, nie?
No właśnie, pamiętam.
Cały czas go ciągnął. To też jeszcze ja w miarę pamiętam, no nie?
O, ale czekaj, jest jeszcze Miłosz. On niby mówił, żebyśmy nie brali tego noża, ale był nim bardzo zainteresowany.
Czyli Miłosz go zabrał!
Miłosz! A z okazji naszej serii w Grecji mamy dla was limitowane koszulki, które będą dostępne tylko przez trzydzieści dni. Zapraszam na stronkę t skład kropka p l, ponieważ tam są dostępne. Ej, ogólnie, odkąd jesteśmy w tej chacie, ani razu nie byłem w pokoju Miłosza, wiesz?
Miłosz! Czekaj, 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 pokażmy widzom ciekawsze przejście.
A.
Możemy do Miłosza iść naokoło przez moją sypialnię.
Czekaj, to się tam spotkamy, stary.
Dobra, a ja idę.
Patrzcie, widzowie. Patrz, bo jest wejście przez kibel, a jest wejście... Uuu, siema!
There you are!
Co wy robicie?
Po pierwsze chciałbym lampkę od ciebie na kamerę jakąś, bo mi się wyładowała.
Może być taka?
Może być taka. A po drugie, Miłosz, kiedy ostatnio widziałeś nóż na ogrodzie?
Dobrze.
No.
W sensie nóż ten yy, specjalny?
Jest tylko jeden nóż, o którym się gada w tej chacie.
No to chyba wczoraj jak nagrywaliśmy odcinek, nie?
Czyli o której?
Stary, mogę zaraz zobaczyć
Nie zaraz, bo zaraz taka wielka bakteria.
O, co to za foty? Na Instagram Tritsus?
na Instagram Tritsus, na Instagram tsquad kropka p l i pewnie kilka innych.
Na mój nie.
Nice. Dobra, to kiedy widziałeś nóż?
No kiedy... Ja mam, ja mam
No kiedy, no?
No, kiedy no?
ja stary, bo zrobiło Tak, że ja dokarmiałem te koty, co tu chodzą.
Lepiej zacznij mówić.
Stary, właśnie mówię, próbuję.
Dobra, Wiktor.
Dokarmiałem te koty, co tu chodzą i dałem wtedy, i, i wtedy widziałem ten nóż na trawie tam.
Ale o której?
Koło dwudziestej to było, bo potem przyszedłem od razu tutaj, stary, robić, obrabiać ten śnieg.
Okej, ko- ej, koło dwudziestej, czyli widziałeś go jako ostatni.
Mamy go!
Bo Suska mówił, że widział go o...
Ten nóż? To go tam, jego tam nie ma?
Nie ma go.
Bo Miłosz, ogólnie nóż zaginął.
Do...
Nie mamy noża, nie mamy noża, był widziany ostatnio, wszyscy mówią, że wczoraj, ja go mało pamiętam, no i się wysprzęgliłeś.
Masz kamerę, Miłosz? Dobra, czyli to, co powiedziałeś, Miłosz, dało mi dobry trop, bo od razu powiedziałeś, co robiłeś wtedy. Wiktor, co ty robiłeś pomiędzy dwudziestą, a teraz jest godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia osiem.
Ale jesteście pewni, że go tam nie ma, naprawdę?
Nie ma go, nie ma go.
No i ja miałem stary drzemkę. Po jedzonku, po jedzonku, robiłem sobie grilla i tak dalej i miałem drzemkę.
Drzemkę. A, czyli... Czyli... A, okej, ty kimałeś na tym leżaku, gdzie, gdzie cię zobaczyłem.
I to ty mnie obudziłeś, ty mnie obudziłeś trochę.
Nieładnie, Ernest, nieładnie.
Dobra, no to wiem już, co wy dwaj robiliście, ale co robiła reszta Tsquadu? O, patrzcie, kogo mamy. Co robiłeś od dwudziestej do dwudziestej pierwszej dwadzieścia osiem?
Stary, każdy to wie. Myłem się normalnie w basenie.
Okej, byłeś w basenie. Widziałeś to, Wiktor?
No ja się, ja stary spałem, może coś chlupało, nie?
Kurde, czyli od ciebie...
Ja, ja nie widziałem nic, nie?
Hmm. A ty, Igor?
Co?
No co robiłeś przez ostatnie półtorej godziny?
Byłem w restauracji i dopiero wróciłem.
Poszedłeś sam do restauracji niby.
No.
Coś mi tu śmierdzi.
Patrz.
A co ja co zamówiłeś w restauracji?
Wątróbkę, y, w, w, y, beef.
Ale, ale kręci. Płaciłeś w restauracji?
Tak.
Jak?
Karton.
Pokaż.
Dobra.
O, do, dobre, dobre, Miłosz, dobre.
Stary, ja już jestem na tropie, nie?
sześćdziesiąt euro, bo zostawiłem napiwek.
Ile?
Co?
Co?
To jest też mój hajs!
Chwila.
trzydzieści trzy minuty temu. Zapłacone z restauracji, sześćdziesiąt euro.
Ty patusie!
Ty patusie.
To były wasze wspólne pieniądze?
To część.
Ej, on nic nie ukradł, bo on jest taki bogaty, że na pewno nie musi kraść, stary, w takim razie.
Hmm.
Za to Paweł coś mi śmierdzi. Wiesz, jak Wiktor...
Nie śmierdzę, bo się myłem w basenie.
Hej.
Wiktor to potwierdzi.
No.
Wiesz, stary, jak Wiktor słabo śpi, nie? W sensie, że cokolwiek go budzi, nie?
Tak, też mi się zdaje, żeby go obudził Paweł, no.
Chlust, a Paweł już robi taki chlust, stary.
No, ale są jeszcze ci. Oni mówili, że to pewnie jest drogi nóż, nie?
Gołąbeczki.
Ej, a wy co robiliście przez ostatnie półtorej godziny?
No właśnie.
No, robiliśmy.
Yy, graliśmy w tenisa.
O, tenisa graliście.
Tak. A czym graliście w tenisa? Może jakimś nożem?
O, o! Mm.
Co?
Rakietami normalnymi. Graliśmy w tenisa, nie, Doma?
Dobra.
No.
Tak, no, no, tak było.
Kurde, grali w tenisa i Zipek nawet przypadkowo nie powiedział, że nożem, tylko powiedział, że rakietami, więc faktycznie to jest w miarę legitne.
No. Mega podejrzane, nie?
Podejrzane? Czemu podejrzane?
Stary, one ewidentnie coś, coś ukrywają, nie?
A, bo e, się wciął Dominice, jak...
Tak.
Chwila, ej Dominika, ty powiedziałaś na samym początku, że robiliśmy... Czy wy ukradliście nóż?
Ukradliście nóż, oddawajcie go, no!
To się wziął!
Dobra, musimy ich powiedzieć, bo będą nas podejrzewać.
Nie, no nie mów. Czemu?
Już was podejrzewamy. A Dominika, ja wiem, jak ty znosisz presję.
Ukradli, ukradli nóż! Ukradli nóż.
Dobra, robiliśmy zdjęcia Piotrkowi.
Doma...
O, jaki piękny!
No weźcie, no kurde, czemu to pokazałaś, no? Przecież to jest, wiesz, że to jest sesja tylko dla ciebie.
A wyświetla się godzina? Czekaj, czekaj.
Dobra, dobra, nie, niech będzie, wierzę im. W takim razie, kto jest największym podejrzanym w tym momencie?
Nie wiem, stary. Musimy chyba wszystko sobie rozrysować tak porządnie.
Tak, no. Dobra, wracamy teraz na miejsce zbrodni, żeby zobaczyć, czy ktokolwiek ukradł nóż, zostawił jakieś ślady. Wczoraj jak nóż zniknął, były ślady, pamiętasz? Takie bardzo duże, odciśnięte, więc gdzieś w pobliżu musi po prostu coś być.
To prawda, no.
Musi.
Ja może włączę tą latarkę na mocny jakiś tryb, nie? Czekaj.
No dawaj, włącz ją mega mocno. O kurde, ale nawala.
Dla widza chyba nie ma dużej różnicy, ale u nas jest mega, mega jaśno.
O! Dobra, Miłosz, w sensie to jest zbieg okoliczności, ale akurat od razu poświeciłeś tutaj.
Co? Co to jest?
To jest mała poszlaka, AirPodsy. Tylko że problem jest taki, że w Tsquadzie wszyscy mają AirPodsy, czy mi się zdaje?
Chyba tak, no.
Ty masz, ja, Zipek Dominika, Wiktor nie ma chyba AirPodsów, Igor ma Bosy, Suska ma AirPodsy.
Wiktor?
Trzeba zobaczyć, komuś zginęły AirPodsy w takim razie.
No a... Albo zobaczyć, stary, wszystkie telefony, z którym, z którym się połączą po prostu.
To jest chyba cięższe niż zapytać, komu zginęły AirPodsy. Ej, zgubiły się komuś AirPodsy?
Nie.
Czyli, ej, czyli to Suski, bo tobie
Nie no.
Albo Igora.
też nie, Miłosz.
Pokaż, ja wiem, które...
I, Igor nie ma AirPodsów.
A mają takie coś metalowego z boku? Czy tam coś takiego...
To?
Bo to Suska ma takie.
A to są na C, na C czy na...
I jeszcze żółte w środku.
Pokaż.
Na C to są, stary.
To są pro.
Czyli to są nowe.
Ja, ja mam na Lightning.
Ja też mam na Lightning.
O, to, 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 o to mi chodziło.
Ej, czyli to są AirPodsy Suski.
To są Suski, no.
Paweł!
O
Ej, nie ma
Ej, nie, poczekajcie,
kurde.
Pawła!
poczekajcie. Jeszcze, tak, tak, bo to...
Poczekajcie, zbierzmy do kupy wszystkie dowody.
Ej, chłopaki, mimo że mogę wiedzieć, o co chodzi?
Ktoś ukradł nóż i ja robię dochodzenie, żeby wiedzieć, kto to zrobił.
Ktoś ukradł nóż i to Paweł.
To Suska. To Suska na bank.
Dokładnie.
Przecież to jest jasne. Widziałeś, jak on wczoraj się ślinił na niego?
Niby tak, ale trzeba to rozkminić, nie?
Ale, ale on mówił, stary, że ma alibi, że, że pływał w basenie cały czas, nie?
Dobra. Tak, że pływał w basenie i tak dalej, no. Widział ktoś, jak pływał w basenie?
Nie, co to jest za alibi?
Nie no, słuchajcie, ja spałem i słyszałem tylko chlupanie, ale to mógł być nawet kot.
Nie, a my...
O, tamten.
Ej, a czekajcie.
No, jest jeden problem. Co?
Co to jest?
To są właśnie jego portki, stary, on ich pływa przecież.
To dotknijcie ich.
Nie no, są suche, są suche.
Są suchutkie, a on...
A Paweł mówił, że pływał.
Ej, Igor, gdzie jest Paweł?
Nie wiem. Nie widziałem go.
Chwila! Czy Paweł właśnie ukradł nóż i się gdzieś schował?
Paweł!
Ej, czy nóż przejął nad nim kontrolę albo coś takiego?
Stary, wiesz co się może stać, zaraz go znajdziemy w jakiejś innej wyspie, nie?
Lewitującego, nie?
No nie, tak jak ciebie wczoraj!
Szukamy go, dawajcie.
Suska, gdzie ty jesteś? Ej, patrz, co się nie odzywasz, jak cię szukamy? Wszystko wiemy.
Zgubiłeś coś?
Nie. Zgubiłeś po pierwsze AirPodsiki.
A no, no, no.
A zostawiłem je na leżaku.
No to stary.
Po drugie, twoje spodenki są zupełnie suche.
Więc się nie kąpałeś.
Stary, no jak, no. Mieszkamy w Grecji, panowie.
Te też są suche.
Te też są suche.
Mieszkamy w Grecji, piętnasta była kilka godzin temu, już dawno wyszła.
Nie, nie, nie. No, no.
Paweł, gdzie jest nóż?
O! That's my man!
Nie no, stary, nie wiem. Nie mam pojęcia.
Paweł, spójrz mi prosto w oczy i powiedz mi, że nie wiesz, gdzie jest nóż.
Stary, nie mam pojęcia gdzie jest.
O, to on totalnie wie, gdzie jest. Już musimy go torturować.
On wie, gdzie jest. No patrzcie na jego uśmieszek, no.
Dobra.
Ja się zawsze już...
No zobaczcie, no. Paweł, kurda, nie
No nie.
Ej, dobra.
znaleźć nikogo.
Dobra, zróbmy tak, zagrajmy w ciepło zimno. Czy on jest w, w domu?
Miłosz, czy cię pogięło? Nie będziemy grali w ciepło zimno. Paweł, gdzie jest nóż?
Nie no panowie, nie wiem. A nawet jakbym wiedział, to dlaczego miałbym powiedzieć w sumie?
A gdybyś miał schować nóż, to gdzie byś go schował?
Ten nóż nie ma właściciela, więc teoretycznie nawet jakbym go miał, to bym go nie ukradł.
Jaki cwaniak, dobra.
Ej, nie, nie, nie dogadamy się.
Może przeszukajmy jego pokój.
Najgorsza broń na Pawła.
Dobra, tutaj jest miejsce zbrodni. Trzeba przeszukać teraz pokój Suski.
Ale tu jest Syberia!
Ale tu zimno.
Jak zimno tu jest, co jest?
Co jest grane?
Musimy znaleźć nóż.
Po co mu baterie? Znowu to robi że wieczorem? Stary, kiedyś był z nim już problem o to.
Tutaj nie ma.
Dobra, tu nie ma.
Ej, Ernest, wy często sobie chodzicie do siebie od, z Pawłem między pokojami?
Ej, chwila.
A jeszcze raz tylko.
To już, to już chyba przesada, co?
Paweł, gdzie?
Wy, wypadł z mojego pokoju, jasne.
Paweł, daj spokój.
Paweł, nie, nie ma...
Poza tym ogrzewacie mi pokój. Tutaj jest zimno.
Suska, mów, gdzie jest nóż?
Ej, to...
Dobra, macie ten nóż?
Stary.
Ej. Tu go położyłem.
Gdzie?
Czyli wiedziałeś o nim, zabrałeś go.
Na łóżku. Na łóżku?
Nie zabrałem, tylko chciałem zobaczyć sobie na chwilę.
Co, jak to? Gdzie już, Paweł?
Gdzie?
Teraz serio, naprawdę, o, tutaj położyłem nóż, nie?
Ej, dobra, Suska, już mi się nie chce teraz dalej prowadzić tego dochodzenia. Nie chce mi się dalej szukać, kto go ukradł. Czy wyłączyłeś monitoring w swoim pokoju, czy on działa?
Nie, działa.
Dobra, w takim razie musimy sprawdzić ten monitoring.
Ej, Paweł, poza tym to nie my ci cieplimy pokój, tylko te drzwi były cały czas otwarte, nie?
Właśnie, poza tym, czemu miałeś otwarte drzwi do pokoju tutaj?
Stary, jeżeli już to ty ciągle nie wchodzisz do pokoju, wchodzisz do swojego.
Kilka razy to się zdarzyło.
Co tu się...
Dobra, zobaczmy ten monitoring. Zobaczcie, tutaj faktycznie nóż leży na łóżku i wchodzi ktoś do pokoju. Ej, to prześladowca!
Co jest grane? Co on tu robi?
I ma worek ten!
Skąd on się tu wziął, stary?
Co jest?
Zabiera mój nóż!
On ma worek ten, który znaleźliśmy w piwnicy, widzowie.
Co jest? Jak to jest wszystko możliwe?
I włożył nóż, a ukradł ci jeszcze kosmetyki i poduszkę?
Stary...
I wyszedł tędy, dlatego są drzwi otwarte, to nie byłem ja, widzisz?
Co? Czy... Czekajcie, to on może tu być.
Czyli następny pokój tutaj, wyszedł tu, tylko się rozejrzał i poszedł do mojego pokoju dalej.
Ej, to kiedy to było, stary? Wtedy co my, wtedy co my wszystko robiliśmy?
E, no, pytałem wszystkich o dwudziestej pierwszej dwadzieścia osiem, co robili, a to była dwudziesta pierwsza zero pięć.
Stary, no to przecież tutaj spał Wiktor, nie? On go mógł totalnie zauważyć.
Ej, faktycznie, no, Wiktor jeszcze wtedy tutaj spał.
A ja byłem zaraz za ścianą, stary! Co to jest powolona akcja?
I go nie usłyszałeś? Dobra, zobaczmy mój pokój.
Czemu to jest tak wywalone? To tak wyglądało?
Tak.
Ernest się jak melanż wczoraj się przeniósł tutaj? Co jest?
Eee.
Ernest, ale ty masz tu bałagan. Ktoś ci się włamał chyba.
Co jest grane?
Dobra, ciuchy ja narzucałem na łóżko i rzeczy, bo się przebierałem.
Ile ty masz ręczników, stary?
Przebierałem się do fotek Korzystałem z ręczników, Miłosz, daj mi żyć, okej?
No dobra.
Dobra, w moim pokoju wszedł tutaj, wywalił krzesło i wziął moje klapki. Ej, po co on tyle rzeczy bierze?
Nie wiem.
Ej, ja wiem, bo on ma ten worek i bierze rzeczy, żeby mu się nie przebił ten worek od noża.
A.
Pewnie, pewnie tylko po to, no po co mu tak mało wartościowe rzeczy?
A może stary rozdaje je szóstego grudnia dzieciom?
Dobra, zobaczcie. Następne salon. Ej, ty, Piotrek, tutaj siedziałeś.
Mhm. Co jest grane, no?
I on
Czekaj, spróbuję sobie wyobrazić, jak to było, no. Dawaj. Co robił?
e, przeszedł, chyba usłyszał, stary, że coś tam ci nie pasuje i schował się tutaj, za tym krzesłem, stary.
Pamiętam to, usłyszałem coś.
No ty się obróciłeś, widać nawet na kamerze, że się obróciłeś.
O, serio? To był tamten moment?
No zobacz, jeszcze raz ci to pokażę.
O stary, czyli tu ktoś był.
Tu ktoś był, no.
O kurde, ale byłem bliski.
Wyszedł tutaj, ogólnie, o już widzę, że mieliście jakąś przerwę w fotkach, bo Dominika siedziała z y, Wiktorem.
Tak.
I o kurde, patrzcie, dokładnie tutaj stanął za tym słupem i oni znowu prawie by go zobaczyli. Taki mały włos byliśmy od aresztowania go.
Ej, mega niebezpieczna sytuacja.
Co byśmy zobaczyli?
Dobra, i poszedł tutaj.
Co, to gdzie on teraz jest?
Mordo, za tobą przeszedł prześladowca, jak z Dominiką siedziałeś.
Jak? Ten, ten od nas?
Tak.
Nie, stary, nowy jakiś. No oczywiście, że ten od nas.
Ale kiedy to było?
Nie mam pojęcia.
Stary, z godzinę temu niecałą, nie?
Bro!
Ej, patrzcie na to! On musiał tędy iść.
Czemu?
Zbiło się.
Zobaczcie, tutaj mój klapek, który ukradł.
To na szczęście. Co?
Jest jeden klapek.
On wyszedł, no. Jest poduszka.
Dalej.
Jest poduszka, może tu spał?
Dobra, zabieram, że się tutaj...
Zobaczcie.
O kurna, to są te kosmetyki.
Kosmetyki, które zabrał Susce.
Mhm, i nie oddamy je mu nigdy w życiu.
Musiał iść dalej tędy.
Ej, nie podoba mi się to miejsce, nie? Za każdym razem jak tu wchodzimy, to są jakieś kłopoty.
Mi też się nie podoba. I mój drugi klapek tu jest.
Okej, czyli brakuje nam tylko noża już w sumie.
Tak.
Ale dobrze ten klap.
O, chłopaki, brama jest ogólnie otwarta.
Znowu?
Ej, czyli w takim razie ziomka już tutaj nie ma od dawna, nie? Od co najmniej trzydziestu minut go tu nie ma.
Ale Ernest, skoro to on zabrał nóż i sobie stąd poszedł, to nie znaczy, że dobrze?
Ej. W sumie po co nam ten nóż?
Tylko kłopoty z nim były, nie?
Ej, no. Widzowie, no to w sumie nie będziemy śledzić dalej tej historii chyba, dlatego że jest w sumie późno, a my z chłopakami chcieliśmy jakiegoś grilla zrobić albo coś fajnego porobić, więc zostawcie teraz łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. To na tyle, na razie. Pamiętajcie, że odcinki z Grecji pojawiają się codziennie na czterech różnych kanałach, a kolejny odcinek pojawi się już jutro na kanale Wiktor pięć tysięcy.